Marysia Złonkiewicz, Chlebem i Solą. W ramach naszego wsparcia w nauce dzieci uchodźczych pomagamy w nauce 90 dzieci w wieku od 6 roku życia do pełnoletności. Dwa razy w tygodniu z każdym dzieckiem indywidualnie spotyka się tutor lub tutorka. Teraz od okresu pandemii są to spotkania zdalne. I to, co zauważyliśmy, co jest taką dużą zmianą, to, że w bardzo wielu rodzinach po pierwsze tej nauki zdalnej nie dało się realizować, dlatego że rodzice nie znają po prostu w wystarczającym stopniu języka polskiego, więc cała nauka i całe lekcje szkolne spadły właściwie albo na samo dziecko, albo właściwie na osobę z zewnątrz, która mu pomaga. W tym wypadku to są właśnie te dzieci, dzięki temu, że są wspierane przez nas, to bardzo często tylko dzięki temu mogły ten obowiązek szkolny realizować. W wielu rodzinach też nie było sprzętu. Udało nam się znaleźć sprzęt, ale samo przekazanie sprzętu, czyli laptopa czy tabletu nie wystarczyło, ponieważ część rodzin po prostu nigdy nie umiała takiego sprzętu obsługiwać. I pracowaliśmy też z rodzinami, które po prostu włączyły laptop, zobaczyły, że się zaświecił, po czym wyłączyły ten laptop, żeby czegoś nie zepsuć i dopiero zaczekały, kiedy mogły spotkać się z osobą z zewnątrz, która pomogła im w obsłudze i takiego laptopa, ale też dzienniczka elektronicznego, maila, po to, żeby rodzice mogli samodzielnie być w kontakcie ze szkołą.